Cześć, z tej strony Bele i witam w kolejnym odcinku na naszym kanale. Stałych widzów jak zawsze proszę o kredyt zaufania w postaci łapki w górę, a jeżeli jesteś zupełnie nowy, to linki do giełd, z których korzystam na co dzień, znajdziesz w opisie pod tym filmem. Tymczasem lecimy z właściwą częścią materiału. Tak więc, moi drodzy, w ostatnim czasie zrobiło się dosyć nieciekawie, delikatnie mówiąc, jeżeli chodzi o sytuację na rynkach. Mówimy tutaj zarówno o rynku kryptowalut, jak i o rynku tradycyjnym, gdzie panuje w tym momencie ogromne przerażenie, a w naszej przestrzeni krypto inwestorzy zaczęli się zastanawiać, czy to rzeczywiście początek bessy, czy być może jedynie korekta. I żeby zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się w tym momencie na rynkach, no to musimy wrócić do wydarzenia, które miało miejsce dziesiątego października, gdzie byliśmy świadkami rekordowych likwidacji. Otóż tego dnia Trump wybuchł gniewem w stronę Pekinu, grożąc tym samym ogromnymi stawkami celnymi i kilka godzin później otrzymaliśmy szczegóły co do nowej stawki celnej, która wynosiła sto procent, ponad oczywiście to, co już płacą w tym momencie Chiny. No i dziwnym zbiegiem okoliczności ta informacja trafiła do nas w momencie, kiedy sesja na giełdzie amerykańskiej dobiegała końca, a jak wiemy, na rynku kryptowalut nie mamy czegoś takiego jak sesje handlowe i tutaj handel jest możliwy dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, więc to rynek krypto oberwał najmocniej. I z racji, że były to późne godziny wieczorne, blisko weekendu, bowiem był to piątek, no to płynność była zdecydowanie mniejsza i tym samym doszło właśnie do tych rekordowych likwidacji, które wykraczały ponad poziom dziewiętnastu miliardów i były one prawie dziesięciokrotnie większe od tego, co mogliśmy obserwować na początku lutego, gdzie rekord był ustanowiony na poziomie nieco ponad dwóch miliardów dolarów. Po tak dużej fali likwidacji mamy również do czynienia z resetem na Open Interestie, czyli na wartości otwartych kontraktów na rynku futures. No i tutaj, jak możecie zauważyć, od tego piku, który ustanowiliśmy szóstego października, cały czas notujemy kolejne spadki i w tym momencie ten open interest oscyluje w okolicach trzydziestu trzech miliardów dolarów, gdzie dla porównania szóstego października był to poziom wykraczający ponad czterdzieści dziewięć miliardów, więc jak możecie zauważyć, ten spadek jest naprawdę bardzo duży. I jeżeli chodzi o obecną sytuację, no to jak możecie zauważyć po tej grafice, po tej ogromnej fali likwidacji cena została dosyć mocno wyciągnięta w górę i tym samym zostawiliśmy tutaj dosyć spory dolny knot. No i na chwilę Bitcoin wrócił nawet na poziom ponad stu piętnastu tysięcy dolarów. Niestety długo tym poziomem nie mogliśmy się nacieszyć. No i po krótkiej chwili Bitcoin zaczął ponownie notować niższe szczyty, gdzie paliwem tych spadków nie są tak naprawdę same shorty, tylko longi, które są sukcesywnie likwidowane. Jak możecie zauważyć po tych jasnych polach, Bitcoin cały czas podąża za płynnością i na moment, kiedy nagrywam dla Was ten materiał, Bitcoin oscyluje w okolicach stu siedmiu tysięcy dolarów. Natomiast jeżeli spojrzymy na sam sentyment, no to jest on dosłownie tragiczny. W tym momencie znajdujemy się w strefie ekstremalnego przerażenia, gdzie podobne wartości mogliśmy odnotować mniej więcej pod koniec lutego gdzie również mieliśmy dosyć duże zawirowanie, jeżeli chodzi o cła i wojnę handlową między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. No i osoby, które finalnie zdecydowały się wykupić ten dołek, a tutaj bardzo dobrze pamiętam ten moment, gdzie bardzo duża część rynku była wręcz przerażona, że właśnie wchodzimy w bessę, no to po kilku miesiącach te osoby wydaje mi się, że mogą być z siebie zadowolone, bowiem była to bardzo dobra decyzja. Czy tak będzie również tym razem? Swoją perspektywę przedstawię Wam pod koniec tego materiału. Tymczasem lećmy dalej. Spróbujmy się teraz zastanowić, czy ten gniew Trumpa, który mogliśmy zaobserwować nieco ponad tydzień temu, był uzasadniony. No i tutaj odpowiedź brzmi tak, bowiem od dziewiątego października Chiny rozszerzyły ograniczenia eksportowe na metale ziem rzadkich, łapiąc tym samym świat za gardło. A o co chodzi w tych ograniczeniach? Ano o to, że każdy zagraniczny producent, który w swoim produkcie ma nawet niewielki element z chińskich metali ziem rzadkich, musi spytać chiński rząd o zgodę na sprzedaż swojego produktu dalej. No i to rodzi pewien problem, bowiem w tym momencie trwa tak naprawdę walka między mocarstwami, i tutaj mówię o Chinach i Stanach Zjednoczonych, kto będzie dominował w sektorze sztucznej inteligencji. No a tutaj właśnie te metale ziem rzadkich są szczególnie istotne i jak możecie zauważyć po grafice, która w tym momencie wyświetla Wam się na ekranie, Chiny w tym sektorze absolutnie dominują, zostawiając Stany Zjednoczone daleko w tyle. No i tutaj pytanie kluczowe, które należy sobie zadać, to czy ta wojna handlowa może dalej eskalować? Na ten moment trudno jednoznacznie stwierdzić, to co łatwo zauważyć, to ogromny chaos informacyjny. piętnastego października Donald Trump stwierdził, że Stany Zjednoczone znajdują się obecnie w stanie wojny handlowej z Chinami, a dwa dni później doradca Białego Domu stwierdził, że jednak tej wojny handlowej nie ma. Również tego samego dnia Trump oznajmił, że obecne cła nałożone na Chiny nie zostaną utrzymane i jednocześnie oznajmił, że deadline, który docelowo był ustanowiony na pierwszego listopada, może zostać przesunięty. Oczywiście mówimy o tej stuprocentowej stawce celnej. Tak więc sami widzicie, jak to wygląda. Obecnie panuje dosyć spory chaos informacyjny i naprawdę nie dziwię się uczestnikom rynku, że są niepewni co do tego, co wydarzy się w przyszłości, dlatego też ograniczają ryzyko i to między innymi dlatego widzimy spadki na rynku kryptowalut. Co do tej niepewności, pozostanie ona z nami najprawdopodobniej przez kolejne dwa tygodnie, do momentu, kiedy Trump nie spotka się z prezydentem Chin w Korei Południowej, żeby omówić między innymi kwestie handlowe. Jedno jest pewne, gdyby ta wojna handlowa cały czas nam eskalowała, to z pewnością byłoby to wyniszczające zarówno dla gospodarki Stanów Zjednoczonych, jak i dla chińskiej gospodarki. No i tutaj przewodniczący Światowej Organizacji Handlu ostrzegł, że jeżeli stosunki między Stanami Zjednoczonymi a Chinami nie ulegną poprawie, no to tym samym globalne P K B może spaść nawet o siedem procent.
Lecimy dalej, bowiem nie jest to koniec problemów. Mianowicie w ostatnim czasie regionalne banki w Stanach Zjednoczonych zaczęły odnotowywać ogromne spadki na giełdzie, a ma to związek, można powiedzieć, na ten moment z mini kryzysem kredytowym, gdzie banki po prostu pożyczyły pieniądze firmom, które w tym momencie nie spłacają swojego kredytu. I na ten moment trudno jednoznacznie powiedzieć, czy ten kryzys będzie się pogłębiał i kolejne trupy zaczną wychodzić z szafy i banki zaczną upadać. Jedno jest pewne, inwestorzy na pewno pamiętają o tym, co wydarzyło się w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie doszło do upadku Silicon Valley Bank, co pozostawiło dosyć sporą bliznę na sektorze bankowym. Doprowadziło to nawet do pewnego mini kryzysu na rynku kryptowalut, gdzie takie U S D C odkleiło się od wartości jednego dolara, notując gwałtowne spadki. Jakby problemów było nam mało, to pojawił się jeszcze przynajmniej chwilowy kryzys na rynku pieniężnym, gdzie tak zwana stopa S O F R, czyli mówiąc prościej oprocentowanie, przy którym banki pożyczają między sobą pieniądze, drastycznie nam wzrosło i tak naprawdę znajdujemy się na poziomach, które były widoczne przed ostatnią obniżką w Stanach Zjednoczonych. No i co to dla nas oznacza? Ano to, że nagle pieniądz w Stanach Zjednoczonych stał się droższy i to powoduje u inwestorów oczywiście tak zwany derisk, czyli uciekają z aktywów ryzykownych i kierują się w bardziej bezpieczne pozycje, co również niestety negatywnie oddziałuje na rynek kryptowalut. Tak więc przyszła pora na podsumowanie. Wiesz już, że relacje między Stanami Zjednoczonymi a Chinami w ostatnim czasie są bardzo napięte. Dodatkowo, przynajmniej na ten moment, mamy do czynienia z pewnym kryzysem kredytowym wśród amerykańskich banków regionalnych i jakby tego było mało, w ostatnim czasie pieniądz nagle stał się droższy, mimo tego, że Rezerwa Federalna w ostatnim czasie obcięła stopy procentowe. Łącząc to, mamy potężną mieszankę wybuchową, która sprawia, że inwestorzy zaczynają ograniczać ryzyko, uciekając z rynku kryptowalut i tym samym zaczynają lokować swoje środki w złocie. Jeżeli chodzi o złoto, tutaj mamy dosyć ciekawą korelację z Bitcoinem. Mianowicie zwróć uwagę na to, że jeżeli dochodzi do konsolidacji właśnie na tym kruszcu, zazwyczaj Bitcoin wtedy notuje swój rajd, zaliczając kolejne szczyty cenowe. W momencie, kiedy złoto przebija swój ostatni szczyt, tak jak możesz to zauważyć tutaj, to Bitcoin w tym samym momencie notuje spadki. I daje nam to jasny obraz, że w momencie, kiedy inwestorzy zaczynają ponownie skupiać się na złocie, Bitcoin niestety traci. Podobnie zresztą wyglądało to ostatnio, zwróćcie uwagę na tą bardzo długą konsolidację. To właśnie w tym okresie Bitcoin wybił się z tego marazmu, który mogliśmy zaobserwować na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, notując kolejny szczyt. No i teraz, jak możesz zauważyć, ponownie mamy potężny rajd na złocie. Trudno powiedzieć, w którym momencie ten wykres się zatrzyma, natomiast fajnie by było zobaczyć tutaj konsolidację Jeżeli taka rzeczywiście by się pojawiła, no to wtedy Bitcoin mógłby odetchnąć z ulgą i najprawdopodobniej, tak jak to pokazywała historia, moglibyśmy zobaczyć tutaj lokalne odbicie, a być może wyznaczenie nowego szczytu. Jeżeli chodzi o złoto, to szanse na dłuższy przystanek są dosyć wysokie, bowiem jak zauważyli analitycy serwisu Barchart, mamy najwyższy poziom wykupienia w historii, gdzie R S I na interwale miesięcznym, jest to ten wykres poniżej, dobił do poziomu dziewięćdziesiąt dwa przecinek dwa, gdzie historycznie, jak możesz zauważyć, w połowie dwa tysiące dwudziestego roku po wybiciu tej strefy przegrzania na złocie mieliśmy dłuższy przystanek, który trwał tak naprawdę przez kilka lat. No dobra, więc skoro już wiemy, co dzieje się na rynku, teraz przyszła pora na moją perspektywę. Czy rzeczywiście jest to tylko korekta, czy być może początek bessy? I tu odpowiedź brzmi: nie wiem, tak naprawdę nikt tego nie wie. Dopiero po kilku miesiącach tak naprawdę będziemy w stanie zerknąć sobie na wykres, popatrzeć sobie na szczyt, który jest hen hen wysoko i powiedzieć: aha, to w tym momencie rozpoczęła się bessa. Jak na razie jest to poniekąd wróżenie z fusów, natomiast można szukać pewnych wskazówek. Jeżeli chodzi o dane onchain, no to tutaj ten kluczowy klaster wsparcia, mówimy tutaj o tych jasnych polach, kończy się na około dziewięćdziesięciu trzech do dziewięćdziesięciu czterech tysiącach dolarów. Co za tym idzie, jeżeli spadniemy poniżej tego poziomu, no to jak możesz zauważyć, tutaj jest stosunkowo pusto. I oczywiście są tutaj dwa scenariusze. Albo inwestorzy pokażą zainteresowanie Bitcoinem i te pola po prostu się wypełnią, albo będziemy szukać kolejnego wsparcia. A te kolejne wsparcie jest mniej więcej na poziomie sześćdziesięciu jeden do sześćdziesięciu trzech tysięcy dolarów. Niepokojąca na pewno jest sytuacja wśród długoterminowych inwestorów. Jak możesz zauważyć tutaj po tych czerwonych słupkach, oni ponownie wrócili do wyprzedaży swojej pozycji, a jeżeli oddalimy sobie wykres, no to jak możesz zauważyć, cechują się oni dosyć sporą skutecznością, gdzie bardzo często wyprzedają swoje pozycje w momencie, kiedy cena bitcoina rośnie i po prostu realizują swoje zyski, a w momencie, kiedy pojawiają się korekty, zaczynają oni bitcoina skupować. Więc w tym momencie, z racji, że wrócili do wyprzedaży, bardzo możliwe, że obecna cena nie jest na tyle atrakcyjna, żeby bitcoina skupować, tylko żeby go sprzedawać. Jeżeli chodzi natomiast o krótkoterminowych inwestorów, czyli takich, którzy posiadają swoje bitcoiny przez okres krótszy niż sto pięćdziesiąt pięć dni, to ci w tym momencie znajdują się pod wodą, co możemy zaobserwować po wskaźniku Short Term Hodler M V R V właśnie w tym miejscu. I o ile trend wzrostowy jest cały czas kontynuowany, to takie zejście poniżej tego poziomu jeden z reguły było bardzo dobrym momentem, żeby, mówiąc w cudzysłowie, skupić dipa. Tylko no właśnie, pytanie, czy ten trend wzrostowy cały czas będzie kontynuowany. No bo zwróćcie uwagę, jak sytuacja wyglądała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy cykl się skończył. W tym momencie zeszliśmy poniżej poziomu jeden, no i ktoś mógłby się zastanawiać, że jest to świetna okazja, żeby skupić dipa i na tym dobrze wyjść. Finalnie, jak możecie zauważyć, trend spadkowy był cały czas kontynuowany, aż znaleźliśmy się na poziomie szesnastu tysięcy dolarów. I o ile ta osoba, która skupowała tego dipa w tym momencie, była nastawiona długoterminowo, czyli że będzie trzymać swoje bitcoiny przez kilka lat, to najprawdopodobniej jest z tego ruchu zadowolona. Natomiast jeżeli taki inwestor wszedł w rynek z zamiarem trzymania bitcoina załóżmy przez miesiąc albo dwa tygodnie, no to niestety w tak krótkim okresie może się na tym przejechać. Wracając do open interestu, czyli wartości otwartych pozycji na rynku futures, no to jak pewnie wiecie, bo wspominałem o tym kilkanaście minut temu, ten zaliczył solidne spadki i tym samym Bitcoin stracił swoje paliwo do dalszych wzrostów. Ale wcale nie musi być to zła sytuacja, bowiem jeżeli spojrzymy sobie na sytuację, jaka miała miejsce na przełomie dwa tysiące dwudziestego czwartego i obecnego roku, no to jak możecie zauważyć, open interest tutaj również gwałtownie nam spadał, aż do pewnego poziomu. Bitcoin tym samym stracił paliwo do dalszych wzrostów, weszliśmy w taką strefę marazmu, aż po pewnym czasie ten open interest znowu zaczął nam rosnąć i tym samym rosła również cena bitcoina. Jeżeli chodzi o naprawdę dużych graczy na rynku bitcoina, czyli takich, którzy posiadają tysiąc lub więcej sztuk, to na ten moment trudno jednoznacznie powiedzieć, co oni kombinują. Jak możecie zauważyć, w momencie, kiedy Bitcoin zaczął nam gwałtownie spadać na początku bieżącego roku, oczywiście było to związane z cłami Trumpa, to ilość tych portfeli zaczęła nam przybywać. Co za tym idzie, inwestorzy z potężnym kapitałem po prostu skupili tego dipa. Na ten moment trudno jednoznacznie powiedzieć, czy możemy tutaj mówić o skupowaniu dołków. Najprawdopodobniej dowiemy się tego dopiero w kolejnych tygodniach. Na Ethereum z kolei sytuacja wygląda jasno i klarownie. Jeżeli chodzi o adresy, które posiadają dziesięć tysięcy etherów lub więcej, to jak możecie zauważyć, tutaj cały czas znajdujemy się na A T H. Tak naprawdę nigdy w całej historii Ethera nie mieliśmy aż tylu tak grubaśnych adresów. Jak możecie zauważyć, pomimo tego, że Ether spadł nam od szczytu około trzydzieści procent, oni nie zaczęli zrzucać swoich toreb, więc możemy interpretować to jako wiarę w dalsze wzrosty. Z tyłu głowy mam oczywiście to, że istnieje coś takiego jak cykliczność bitcoina, która dotychczas nas nie zawiodła. Problem polega niestety na tym, że ludzie różnie interpretują tą cykliczność. Niektórzy mierzą czas od dołka do szczytu, niektórzy od halvingu do szczytu, a niektórzy jeszcze inaczej. Teraz na ekranie wyświetla Wam się bardzo ciekawy model, którego autorem jest Joe Watson i ten model historycznie dokładnie identyfikował szczyty poprzednich cykli. Działa on na takiej zasadzie, że cena bitcoina osiąga swój szczyt w momencie, kiedy ta niebieska wstęga dobija do poziomu ostatniego A T H poprzedniego cyklu. No i jeżeli spojrzymy sobie na obecną sytuację, to zgodnie z tym wskaźnikiem szczytu finalnego jeszcze nie osiągnęliśmy. No i tutaj autor wspomina czasy ze września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzie mieliśmy do czynienia z fatalnym sentymentem i potężnym delewarowaniem rynku, a mimo to Bitcoin zaliczył swój last dance i wyznaczył swój ostateczny szczyt. Nie wiem jak dla Was, ale obecna sytuacja jest bardzo podobna do tego, co zauważył właśnie autor poprzedniego wskaźnika. Mamy do czynienia z delewarowaniem rynku, czyli open interest nam spada, ludzie zostali zlikwidowani, a na dodatek mamy do czynienia z tragicznym sentymentem. Czy w takim razie historia się powtórzy i należy stawiać na to cały swój kapitał? No, wydaje mi się, że byłoby to nierozsądne, choć należy pamiętać, że taki scenariusz jest prawdopodobny. No dobrze, moi drodzy, więc skoro już wiemy, że sytuacja na świecie jest dosyć niepewna, mówimy tutaj o relacjach między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, dodatkowo pojawił się drobny, przynajmniej na ten moment, kryzys w sektorze banków regionalnych również w Stanach Zjednoczonych i jednocześnie dane onchain nie dają nam jasnego obrazu, czy to rzeczywiście już bessa, czy jedynie korekta. Co wobec tego należy zrobić? W mojej opinii warto ograniczyć ryzyko, czyli załóżmy mamy Jana Kowalskiego, który kupował bitcoina w okolicach trzydziestu tysięcy dolarów, dotychczas nie zrealizował żadnego zysku i w tym momencie nie wie, co ma z tym bitcoinem zrobić. W takiej sytuacji warto rozważyć wyciągnięcie wkładu, ewentualnie wkładu i części zysku i zostawić sobie tą małą paczkę na wypadek, gdyby bitcoin cały czas kontynuował swój trend wzrostowy. Takie rozwiązanie daje Wam sporo plusów, bo jednocześnie wyciągnęliście zainwestowany kapitał w rynek kryptowalut i dodatkowo też część wypracowanego zysku. Tym samym macie spokojną głowę, bo zarobiliście na tym rynku i jednocześnie w swojej dłoni trzymacie los na loterii, że jeżeli Bitcoin rzeczywiście będzie kontynuował swój trend wzrostowy, to tym samym macie ekspozycję na taki scenariusz. I to już, moi drodzy, wszystko na dzisiaj. Jeżeli materiał był dla Was wartościowy, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli pozostawicie łapkę w górę. Dzięki temu też ten materiał ma szansę popłynąć dalej w świat. Jeżeli nie ma Was jeszcze na pokładzie, zachęcam do pozostawienia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. Dzięki temu też nie ominie Was żaden kolejny odcinek na naszym kanale. Dodatkowo przypominam, że w opisie pod tym filmem znajdziecie linki do dołączenia do naszej grupy Pro, gdzie dzielimy się najważniejszymi informacjami z rynku krypto i nie tylko. Natomiast jeżeli jesteś zupełnie nowy i chcesz się dowiedzieć, czym jest Bitcoin i dlaczego w długim terminie ciągle rośnie, za chwilę wyświetli Ci się odpowiedni materiał. Tyle ode mnie, do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!